Anna Samusionek to nazwisko, które z pewnością brzmi znajomo dla wielu miłośników polskich seriali. Znana z takich produkcji jak Na dobre i na złe, Pierwsza miłość czy Rezydencja, aktorka od lat zdobywa serca widzów swoją charyzmą i talentem. Wśród swojej społeczności internetowej ma ponad 35 tysięcy wiernych obserwatorów, którzy z niecierpliwością śledzą jej losy i przemyślenia. Ostatnio jednak podzieliła się z fanami historią, która może zaskoczyć nawet najbardziej zagorzałych wielbicieli. Podczas jednej z podróży pociągiem Anna doświadczyła prawdziwego chaosu. Pociąg, którym jechała, miał spore opóźnienie wynoszące 70 minut. Niestety problemy szybko się nie skończyły. Maszynistom wygasł czas pracy, a na horyzoncie nie pojawił się nikt, kto mógłby ich zastąpić. Nocny koszmar, tak to określiła w jednym z postów na Instagramie. Jej zdenerwowanie wzrosło, gdy w pociągu pojawił się awanturujący się pasażer, który wulgarnie wykrzykiwał przekleństwa. Kiedy aktorka zwróciła mu uwagę, mężczyzna nie szczędził jej wulgarnych gróźb. Taka miała być przyjemna podróż, a stała się czymś w rodzaju nieprzyjemnej traumy, przyznała. Na szczęście Anna dotarła do swojego domu o 2:30. Jednak nie obyło się bez małego pocieszenia od przewoźnika, który obdarzył pasażerów butelką wody i słodkim waflem. Niektórzy mogą pomyśleć, że to zaledwie drobny gest, ale dla zmęczonej artystki mogło znaczyć więcej, niż mogłoby się wydawać. Wszystkie te zawirowania życiowe nie przesłaniają jej mocnych przekonań. Anna Samusionek jest osobą wierzącą, co podkreśla w rozmowach z mediami. W jednej z takich rozmów wyznała, że w jej życiu obowiązują konkretne zasady wynikające z jej wyznania. Od dawna nie pije alkoholu ani nie pali papierosów. To nie tylko wybór osobisty, ale także istotny element jej tożsamości jako adwentystki dnia siódmego. Choć wyzwanie picia nocnego trunku w towarzystwie innych na bankietach może wydawać się trudne, dla Anny brak alkoholu stał się symbolem jej niezależności i wolności. Nie potrzebuję zapalników, aby dobrze się bawić, przyznała, podkreślając swoje poczucie wolności. W kontekście jej życia prywatnego warto wspomnieć, że Anna zmagała się z trudnymi doświadczeniami w swojej rodzinie. Jej córka w przeszłości trafiła do domu dziecka, a aktorka otwarcie mówiła o chorej wizji ojca. To, co przeszła, ukształtowało jej dzisiaj spojrzenie na życie. Wszystko to sprawia, że Anna Samusionek jest nie tylko świetną aktorką, ale również osobą z niezwykle ciekawym i złożonym życiorysem, pełnym zarówno radości, jak i trudności. Jej historia pokazuje, że nawet w obliczu nieprzewidywalnych okoliczności można zachować spokój i wierność swoim zasadom.